Krowy i syf. Zobaczcie, jakie składaki tu są elektryczne. Zobaczcie, jakie mają wózki do transportu. Dobra mordy, w Delhi nie można palić. Miasto jest wolne od papierosków. Stan techniczny pojazdów jest na najwyższym poziomie, ale jak widzicie, to wszystko działa i jeździ. Będziemy lecieć metrem. Dobra mordy, w Delhi nie można palić. Całe miasto jest wolne od papierosków i od wszystkiego, co się pali. Te wejpy są chyba w ogóle zabronione w Indiach. No, wyszedłem ze stacji metra, zaczęło się piekło, jest piekło, jest trąbienie, jest gorąco. Myślę, że chodzenie z buta jest błędem po Delhi. Jeżeli macie motor, to sądzę, że dużo łatwiej jest się poruszać pomiędzy różnymi atrakcjami. Ja się boję, bo mam inne tablice i pod koniec całej serii powiem wam, dlaczego czasami mam <laughs> małego stresa, ale to musicie poczekać do końca. Mamy ziomka, Hindusa, który aspiruje do bycia przewodnikiem i dzisiaj nas gdzieś zabierze, pokaże nam coś. Zobaczcie, jakie składaki tu są elektryczne. I to jeździ jakoś, nie tylko elektryczne, są też rowerki. I tu nas ziomek gdzieś będzie wiózł. Gdzie jedziemy? Ja jadę z ziomeczkiem.
Yeah.
No, elegancko.
My friend.
Good, good.
This. Kanmara.
Trzeba mu teraz powierzyć całe swoje życie. <laughs> Ale oni to chyba lepiej jeżdżą ode mnie na pewno. Znają się na tym od dziecka. Stan techniczny pojazdów jest na najwyższym poziomie. Ale jak widzicie, to wszystko działa i jeździ. I to jest najpiękniejsze. To mi się podoba w tym wszystkim. Krowy i syf. Nie wiem, z której strony nagrywać, tyle się dzieje. I wyszło na to, że nic nie nagrałem. Ten byczek jest wyższy ode mnie. O, pod prąd też się da jeździć.
Hej! Wściekli się z tymi kartonami. Boże, klaksonami. Patrz na tych ludzi, jak noszą. Mi się pomyliło. Ale pierdoły tu mają. Na razie żadnych ciuchów. No ale masz furę. Dobra, moje ziomki mnie opuściły. Znalazłem na razie fajne plecaki. Zaznaczyłem sobie na mapie. Więc jest nadzieja, że jeszcze znajdę takie te typowe ciuchy z gór. A przed chwilą byłem na markecie z suszonymi owocami. Teraz idziemy na market z przyprawami. Same zdrowe rzeczy. Fajnie, fajnie. I to ładnie pachnie tutaj w ogóle cały ten bazarek, jak tak sobie łażę. O człowieku, patrzcie, herbata. 5 stów za kilo, 25 zł za kilo herbaty to dużo czy mało? Ale mocno wali taką przyprawą, co ją czuję w każdym jedzeniu, ale niestety nie wiem, co to jest. Bo się nie znam. Hello. What's that? What's this?
100 रुपये का, 100 रुपये का बढ़िया था अपना।
What is it?
हाँ,
How much? Zobaczcie, jakie mają wózki do transportu. Śmigają na takich wózkach. Ręcznie chodzą. Wszystko sami targają. Gość na plecach ma 60 kilo teraz. Więc nieźle. Tacy chudzi jak ja. Patrzcie. Fajny motorek. Ej, bucha kokia?
Ton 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 ton. जय भोले की।
What's up?
और क्या हो रहा?
I'm good, I'm good.
और ठीक।
No i jesteśmy w jakimś forcie. W jakimś forcie, wiadomo, wszyscy mnie zaczepiają i mi nie dają spokoju. Jest tu mega gorąco. Chciałem wam tylko to pokazać. Mi się chyba nie chce iść do środka. Dawno mi tak zimno nie było. Kurczę, zawsze zrzędzenie jest albo za zimno, albo za ciepło. <laughs> Jest to ogromne w ogóle. Ten mur się kończy gdzieś tam daleko za drzewami. I to tam też jest za drzewami, więc to jest jakieś ogromne zamczysko. No i zaraz zobaczę cenę. Pewnie się przerażę ceną, więc nawet jak dojdę tam, to nie wejdę. Dyskryminacja. Indianie wchodzą za 50 rupii, a ja mogę wejść za 950. Złodzieje hinduskie. Śmigam po jakimś targu elektronicznym, nie wiem po co. Szczerze mówiąc, szukam czegoś do picia, ale nie mogę nic znaleźć i to wygląda jak giełda normalnie u nas. Kamera. Kurwa, to są asy po prostu. Byleby jakieś... Byle coś powiedzieć i zagadać. A z drugiej strony spoko. Kurde, nigdzie nie ma picia. Dobra, tu chyba nie będzie picia, ale przynajmniej wiem już, jakbym potrzebował elektronikę, gdzie przyjechać. O, są te drony z Allegro, które nie latają. Okej, zobaczcie. To się ciągnie i ciągnie. Dobra, ja wyłażę stąd. Już za dużo tego jest tutaj. Doing the vlogging? Jak ja nie lubię głupich pytań. Chłopaki tu już stoją ze 3 minuty, bo ich widziałem. Przed chwilą przebiegłem, prawie się zabiłem. A tu jest mój market. Tylko prawie wszystko jest zamknięte teraz. To jest zamknięte, kurwa. On every Tuesday. Zobaczcie, rozdają trochę zimnej wody. To pewnie są ci święci tam z różnych świątynek. I leją jakieś cudo, zaraz zobaczymy, co to jest. Mam nadzieję, że nie umrę od tego. O, Daniel. O Boże. Dodają do tego takiego okropnego smaku. To jest ogólnie smak mydła. I oni mówią, że to jest spoko. Ostatnio dostałem do possania takiego cukiereczka. I ten cukiereczek to była tragedia. Wyglądał jak kamień taki. Może się później zapytam, co to jest, ale to nie mój smak zupełnie. A głupio mi to wylać. Wydaje mi się, że przed chwilą tam była sama woda w tych wiadrach. Ale ją zakolorowali czymś i niestety. Patrzyłem na torby, ale torby są za drogie. To za drogie to znaczy tam trzeba dać ze 150 zł. Ja wolę zaparkować się w jakiś duży karton i tyle. No dobra, Tank Road.
Jedziemy dwie ulice. Mnie bolą nogi, a też spoko, bo sobie ziomek zarobi coś. Przez rano ma robotę. Biegów nie ma, musi zasuwać. Dziwnie się czuję, jak ktoś mnie wiezie gdzieś. Przyzwyczajony jestem do takich usług. Oni to miejsce nazywają marketem. To nie jest market, to są zwykłe sklepy dookoła. Dobra, chyba jestem w dobrym miejscu, bo widzę pełno popakowanych takich worów. Więc może coś dzisiaj tutaj znajdę. Choć jestem już na skraju wyczerpania. Ale tak, no jeszcze muszę na konkurs ten portfeliki i nerkę kupić. Na razie nic nie widziałem tego typu, więc mega się boję. Na tym targu nic nie ma. Są takie same ciachy jak u nas w Polsce. I jest bieda. Tutaj doszło do nich, widzicie, zachód. I są dużo, dużo jest takich materiałów beznadziejnych. No i ogólnie tłok, smród. I tak to jest. No słabo będę wspominał to Delhi. Jak całe Indie, nie licząc Himalajów, które są przepiękne, czyściutkie i cudowne. Nie, tu nic nie ma takiego. To nie ten bazar. Kurwa, korek się zrobił. Jeszcze brakuje, żeby samochodami zaczęli jeździć.
Any girls?
No, no, no.
Boys?
<laughs> O. Dobra, zobaczcie. Są nereczki. I tak, pan ma taki sklep. Tutaj ma szale. Różne. Tak.
अच्छा हो गया ना, जल्दी खाली हो गया।
Koszule z różnymi wzorami.
ज़्यादा टाइम लगता।
Ciach, mantry, boginie, słoniki.
So here also sir.
Te koszule wziąłem. Są różne. Teraz tak, jest pełno takich...
Boss.
Jest? Okej, okej. Plecaczki. Wszystko to z hempa, co w górach widziałem. Sukieneczki. Są takie spodnie kolorowe, różne. Wszystko jest w miarę fajne, takie miłe, wiecie, że to jest chyba koton wszystko. O, tu są fajne takie patchworkowe różne. I teraz tak, zobaczcie, jakie fajne są torby.
Na przykład parę takiego rodzaju toreb wziąłem, takich patchworków, ale to wam pokażę później. I w sumie może jak coś znajdziecie, bo ja jutro tutaj będę, to możecie coś sobie zamówić. Tu są takie fajne, kurcze, festiwalowe spodnie. Ja mam takie. Kupiłem jedną parę, ale będę ich więcej brał. Jeszcze zobaczę jak z miejscem. Jest dużo toreb. Zobaczcie, takie wyjazdówki. Tu są plecaki. Cyk. Tu są małe plecaczki, takie o. Widzicie, torby, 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 torby. I tu są ciuchy. Dużo ciuchów. O. Też takie fajne są koszule. One mają tylko te kolorki tutaj na końcach. Są te same kolory, co tamte wam pokazywałem. I do tego są też spodnie, co nie? I są też krótkie. Czyli, o, tutaj macie takie torby. Nie wiem na co by się to przydało, ale one mi się podobają. O, dużo jest takich, też je wziąłem, bo mi się podobają. I teraz tak, tu macie takie mocno hinduskie rzeczy. Takie jakieś tu jakieś lustereczka są, wiecie, słoniczki i takie tam. Wszystko jest ręcznie robione. Każda torba jest inna i wyjątkowa. To nie ma tak, tu się nic nie powtarza, jakby ja przynajmniej nie widziałem. O, macie też takie z dwoma kieszonkami, one są wszystkie na długich takich tych. Kozackie one są, ja w ogóle nie rozumiem, czemu wychodzicie w takich monotonnych, nudnych kolorach. Zobaczcie. To życie chce, wyobraźnia się po prostu aktywuje. Jakby wszyscy tacy kolorowi chodzili, to wydaje mi się, że byłoby weselej. Coś takiego nabrałem. Wziąłem parę takich fajnych patchworkowych toreb. Zajebiste to jest. I one mają zamki. No. No i tyle. Widzicie. Plecaki są najlepsze, a zajmują mi najwięcej miejsca. I się boję. Dobra, zobaczcie, jaką torbę kupiłem. Będę zaraz się pakował. Co mam takie dwa wory. I biorę taką wielką torbę, więc może mi się uda jakoś wejść do tego <laughs> samolotu. Nie wiem, zobaczę. Kupiłem trochę rzeczy. Idealnie się zmieściłem, 23 kg. Strasznie tego dużo. Nie wiem, czy mnie z samolotu nie wyrzucą, ale gość ma ciężko.
Na tym bazarze spędziłem cały dzień, już mam dość. No, trochę nabrałem tego, strasznie duża ta torba. Ale mam nadzieję, że nic nie powiedzą w samolocie. W końcu jest zapłacone i kilogramy się zgadzają. Można to lekko tam upchnąć, jakby co. Dobra, no i tyle. Właśnie się wykąpałem, wziąłem prysznic i stoję pod wentylatorem. <laughs> Jest super taki chłodek, bo jest tragedia. Jest 21, a nadal jest ze 30 parę stopni. No, jestem zadowolony, zrobiłem swoje. Choć za dużo trochę miejsca mi zajęły plecaki i mógłbym dużo więcej rzeczy wziąć w zamian plecaków. Zamiast. No ale plecaki są zajebiste, więc na pewno się wam spodobają i mam nadzieję, że chętniej kupicie. I pamiętajcie, że to również wspiera moje podróże, więc jeżeli uda mi się to opchnąć wam, to już zaraz kolejna wyprawa. I mam w bani Amerykę Południową. Na dzikusa zrobić. No, elegancko. Kupujcie ciuszki, yo! Siemano kochani, to była moja ostatnia przejażdżka. Jestem w Delhi i zostawiam machinę tutaj pod blokiem jakiegoś ziomeczka, który zna ziomeczka, który jest moim ziomeczkiem. Rozumiecie, jak to działa? No, gość ma tutaj fajny, wypasiony dom w Delhi. Fura jego stoi i mój motorek jest też spoko zabezpieczony. I zostawiam u niego, zaproponował mi rzeczy, więc namioty, wszystko to będzie w domu, gdzieś w jakiejś piwnicy sobie leżało, więc bardzo się cieszę. Jest milion stopni, więc się świecę. Lubię się świecić. Tu się wszyscy świecą. No, elegancko. I myślę, czy płetwy nie wysłać ich do Hamanta, żeby sobie popływał. Trochę pokorzystał z tego. Nie wiem właśnie, czy te płetwy brać na chatę, czy nie. Chyba już podjąłem decyzję, że ich nie biorę do Polski. O, niedługo tu wracam, jo. Jest 50 stopni i zamówili nowy sprzęcior. Patrzcie. Yeah, new machine. Jest tak gorąco, że sobie nie wyobrażacie. Dzisiaj jest 50 stopni. Bardzo fajny domek, dwa piętra. Tam jest sypialnia. Wchodzi się do góry. Tutaj spałem przez 3 dni. Couchsurfing. Tu jest jakaś mała kuchnia. Tu jest pokój ziomeczka, którego widziałem tylko raz. Tu jest jeszcze jeden pokój. Jest bardzo gorąco. Tu jest Hamant, mój ziomek. Hej, Hamant. I łazieneczka.
Mega spoko to wygląda. No, praleczka, prysznic. Co chwilę trzeba brać prysznic, jest tak gorąco. Widoczków nie ma. Co chwilę są te straszne wieże. Nie podobają mi się. Jest rooftop. Jest dach, proszę Państwa, będzie mnie parzyć w stopy, więc tak szybko tylko zajdę. Żeby wam pokazać, że tu się siedzi, tu zrobili basen, wchodzę do wody. O Boże, ale zupa, masakra. No i tutaj można sobie siedzieć wieczorkami, ale takim późnym wieczorem, bo naprawdę ta temperatura się bardzo długo utrzymuje. Więc tak z 9:00, 10:00 wtedy można wyjść. Ale gorąco. Uff. Parzy w stopy. No więc dlatego dzisiaj jeszcze nie poszedłem na żaden bazar. Choć jest 15 coś, robi się... Myślę, że o 16 mógłbym wyruszyć. Do metra mam 5 minut drogi, może 10. No i w metrze już jest chłodno, a w samym metrze w środku w pociągu jest klima. Więc całkiem spoko, na bazar się jedzie ze 20 minut. No, to tyle z coacha. Jeszcze później wam coś pokażę. Nie nagrywałem wczoraj na targu, byłem taki zakręcony tam, że w ogóle nie myślałem o tym, żeby cokolwiek zobaczyć. Duża torba waży 22,5 kg, czyli pół kilo mam zapasu. I to mierzyłem z butelkami wody w chacie, to jest mniej niż 6. Plus jeszcze plecak sam w sobie waży z kilo. Ten plecak nie wiem po co mi on. Mogę do samolotu wsiąść z tym? Dziwnie bym wyglądał, no ale dobra. Przemyślę to i jadę jeszcze coś dla siostry kupić, bo chciała. A ciuchów więcej nie kupię, bo się nie zmieszczę. A nie mam forsy, żeby dopłacać. I tutaj trzeba kupić bileciki w automacie. Skoro jedziemy do Delhi, do centrum, pooglądać bazarki. Nie wiem, czy to metro, czy to nie pociąg, ale zobaczymy. Elegancko jest. To chyba tylko w tych pociągach jest taki rozpiernicz. Przed chwilą wysiadaliśmy z metra. To jak zwierzęta się pchają do tego pociągu, nie czekają aż wszyscy wyjdą. Tylko dwie strony normalnie napierają na siebie, jedni wchodzą, drudzy wychodzą i jest walka, co nie? Patrzcie, walka. O, nie ma walki, brawo. Tu nie było walki. Patrzcie na schody, macie kalorie. Spalone kalorie. Wiecie co? Jest jeden plus tego metra, mimo to, że jedzie wolniej, że tam jest klima w środku i to jest zajebiste. Patrzcie, pociąg na bydło. Chciałbym się tym przejechać, ale nie wiem, czy aż tak bardzo, żeby specjalnie jechać gdzieś bez sensu jeden przystanek. Macie takie bileciki na początku, co się kupuje.
No i mnie wypuścili elegancko. Jeszcze wam pokażę maszynę. Klikacie sobie angielski i jedziecie. Wpisujecie miasto i od razu wam drukuje bilet, nawet jak musicie zmieniać linię. No siemano, targ drugi dzień. Powiem wam, że dzisiaj jest odczuwalne 53 stopnie niby. <clears throat> Nie wiem, czy to prawda, jeszcze się ze mnie nie leje. Wyszedłem dzisiaj z domu późno, bo po 16. Inaczej się nie dało wyjść. Wszyscy siedzieliśmy w jednym pokoju z 8 osób. Razem z dzieciakami. I się wszyscy modlili, bo jak się nazywa ta? Nie działało chłodzenie aż tak dobrze. No i co? Doszedłem gdzieś. Poszedłem inną drogą dzisiaj i nie wiem, gdzie jestem. Czy to jest ta sama ulica, czy nie ta sama? Ale to chyba nie jest ta główna ulica. Niestety. Mangoski. Muszę spojrzeć na mapę, bo nie mam pojęcia, gdzie jestem. Pamiętam, że na głównej ulicy nie było jedzenia, więc nie jestem na głównej ulicy. Jedziemy na lotnisko. Nie ma to jak sobie szluga w taksówce zajarać. Zaraz będziemy na lotnisku. Yo, lotnisko, duża torba przeszła, a to nie przeszło. Przekroczyłem 5 kilo. 5 kilo, więc teraz będę się ubierał na miśka. 5 kilo muszę na siebie ubrać, więc będzie ciekawie. Mam takie grube spodnie. I jeszcze zobaczę, co tu można tam. To mój w ogóle pierwszy lot, w którym ważą paczki. Hej, hej. Więc się zdziwiłem na maksa, co nie? Ale spoko, bo sprawdzili mnie i teraz... E? Jest, jest. No, więc teraz tylko idę zważyć i odebrać biletos. Ubrany jestem cały w parę rzeczy. Ale mnie trzepali tam. Nienormalnie jacyś. Wszystko mi przetrzepali, wszystko. Miałem mikrofony w paczce po szlugach na przykład. Wszystko zupełnie jakby szukali okruszków po prostu jakiś, nie wiem, albo to ja się schizuję. Odpalator szlugów.
Yeah. Patrzcie, na szlugi i grzałeczka w środku. Pani mi powiedziała, że mam się sprężać. Więc w sumie fajnie wyszło. Ale powiem wam tak, najgorsze lotnisko, na jakim byłem. Tam prawie nikt w ogóle nie obsługiwał ludzi. Tych paszportów, to tak wolno szło. Nastałem się tam, czajcie, że przyjechałem 3 godziny wcześniej. I oni mi mówią, że mam za... Jest gate 1. Mówią dzida, dzida, dzida. Chyba nie zamkną, co? No, wszystko z kieszeni spakowałem z powrotem do tych plecaków. I znowu tu ważyli. Nienormalni jacyś. Ale już jej powiedziałem, że sobie ja nie robiła, że nie będę taki obwieszony chodził i dała sobie spokój. 2 kilo. Co to za bzdura, że można mieć na sobie 30 kilo, a w tym backpacku 8. Dobra, mam dobre miejsce. Wczoraj gościu przeżył. <laughs> Jedno miejsce przede mną, to ten jest dobre miejsce. Ale mi brakowało żółtego sera. Zostałem w samolocie. Ale jaja. Nigdy nie kumam, czemu ci ludzie stoją pół godziny, zamiast normalnie poczekać, bo i tak nigdzie nie wejdą. Drzwi są zamknięte. Patrzcie, myślałem, że jak wrócę do Polski, to od nich odpocznę. <laughs> Ni chuja. Dobra, jest Warszawka, kochani. Jest dużo ludzi. Mam nadzieję, że będzie trochę bialej, jak już wyjdę z tego lotniska. I jestem ciekaw, jaki jest poziom rusyfikacji Polski. <laughs> Więc zaraz zobaczymy, czy usłyszę, jaki język będę słyszał, jak wyjdę stąd. Bardzo mnie to ciekawi, dawno mnie tu nie było. Chyba z 1,5 roku. Więc mogło się sporo zmienić. Nie wiem, nie odbierałem bagażu ostatnio, więc nie wiem, gdzie to mam, kurde, odebrać. Jakieś Bruksela, Delhi. No tam jest Delhi, mój lot.
Teraz trzeba to zatargać na pociąg, nie ma Flixbusa. Ja już dawno tu nie byłem, nie wiem, gdzie się bilety kupuje. Jak to wszystko tu działa, stoimy już za 20 minut. Przy okienka, panie się opierdzielają tam. Dojechać z tego lotniska do Wrocławia to jest cały dzień podróży. Z tymi torbami jeszcze trzeba z jednego peronu na drugi. Masakra. No i do Wrocławia na stojąco. Dlatego warto jeździć Flixbusem, a nie tym głównym. Jeszcze jest drożej niż autobus. No, na chacie jest rodzinka i przeglądamy, co tu kupiłem. Super ludziska, dzięki za oglądanie, fajnie, że byliście. Wszystkiego dobrego wam życzę i zapraszam na inne swoje filmy, te starsze. I do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Na razie kupujcie ciuszki z Indii. Hejo!